Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj temat bardzo ważny. W połowie listopada kluby Koalicji Obywatelskiej, Lewicy oraz Polska 2050 złożyły wniosek o wotum zaufania, wotum nieufności wobec ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry. I na ten temat będę rozmawiać już za chwilę z moim gościem, Klaudiusz Slezak, dziennikarz polityczny. Jarosław Kaczyński w jednym z wywiadów powiedział dokładnie wczoraj: jestem przekonany, że minister Ziobro zostanie, a sam premier będzie występował w jego obronie. Łączymy się z naszym gościem, Klaudiusz Slezak, dziennikarz polityczny Radia Nowy Świat. Dzień dobry, czy się słyszymy?
Dzień dobry, słyszę, tak.
Z badania przeprowadzonego przez United Surveys wynika, że 59% ankietowanych chce odwołania ministra PiSu. Czy w takim razie PiS jest w potrzasku?
Nie, nie, absolutnie nie. Proszę tak do tego nie podchodzić. Dwie uwagi. Pierwsza taka, że od 1989 roku opozycji nigdy jeszcze nie udało się odwołać jakiegokolwiek ministra. Nawet jeżeli przypomnimy sobie odwołanie rządu i pani premier Beaty Szydło, której przecież odwołania chciała opozycja, to najpierw był wniosek opozycji, on nie przeszedł, Beata Szydło została obroniona, a dopiero później Beata Szydło została obroniona już, odwołana już przez swoją partię, więc tym razem będzie podobnie. Nawet jeżeli Zbigniew Ziobro miałby z tej koalicji wypaść, to najpierw będzie obroniony, mimo tych wszystkich tarć, które tam przecież są, mimo tego wszystkiego, co w tej koalicji się dzieje, co na co dzień obserwujemy, tych wszystkich strzałów z armat, z jednego obozu do drugiego obozu, to wszystko przecież na co dzień obserwujemy. To mimo wszystko, mimo to Zbigniew Ziobro będzie obroniony, jeżeli chodzi o jego posadę w Ministerstwie Sprawiedliwości i oczywiście prokuratora generalnego.
Tak jak pan wspominał, takie rzeczy od wielu lat się nikomu nie udały, jednak wnioski są składane przez opozycję. Co więcej, czy w takim razie Ziobro ma też taki swój bardzo twardy elektorat wśród głosujących? No bo tak jak wynika z sondażu, wśród głosujących na Prawo i Sprawiedliwość tylko 23% chce odejścia Solidarnej Polski z rządu.
No, tam jest kilka takich drobnostek, na które warto zwrócić uwagę. Ja też patrzę na ten sondaż. Jeżeli chodzi o zwolenników Zjednoczonej Prawicy, bo tutaj też na to należy zwrócić uwagę, nie na wszystkich ankietowanych, bo kiedy weźmiemy wszystkich ankietowanych pod uwagę, to te wyniki są zupełnie inne. Ale Jarosław Kaczyński, dostając takie wyniki do ręki, musi patrzeć na to, co moi wyborcy na ten temat sądzą, co sądzą na temat obecności Zbigniewa Ziobry w tym rządzie i tylko 16% ankietowanych uważa, że Zbigniew Ziobro i Solidarna Polska powinni odejść z rządu. Co więcej, zdecydowanie tak, że za odejściem jest tylko 4% wyborców Zjednoczonej Prawicy. No to także jest wyraźny sygnał dla Jarosława Kaczyńskiego, że Zbigniew Ziobro w tej Zjednoczonej z prawicy powinien pozostać w tej koalicji. Dodajmy jeszcze jedną rzecz. Od wielu miesięcy jest cały czas nam powtarzane, że przecież Zjednoczona Prawica to jest taka formacja tego wielkiego namiotu, trochę to jest przełożone z amerykańskiego języka politologicznego i że to w tym wielkim namiocie to jest Solidarna Polska musi się zmieścić. Więc wyrzucenie Zbigniewa Ziobry będzie także miało konsekwencje oczywiście, jeżeli chodzi o politykę, o to, co Zbigniew Ziobro dalej. No bo Państwo, widzę, teraz pokazują chociażby zdjęcia z Marszu Niepodległości z 11 listopada, na którym pojawił się Zbigniew Ziobro i to był taki znak ze strony Zbigniewa Ziobry, żeby powiedzieć, a ja mam z kim wejść w koalicję, z ludźmi z Konfederacji, bo przecież to ludzie z Konfederacji tworzą ten Marsz Niepodległości z Ruchu Narodowego. Mógłbym z nimi się zbratać, jeżeli, drogi PiSie, nie będziecie chcieli mnie w tej koalicji, no to mam przecież z kim tutaj iść. Więc Jarosław Kaczyński musi to wszystko brać pod uwagę, musi zdawać sobie sprawę z tego, że wyrzucenie Zbigniewa Ziobry z rządu może oznaczać, że po prawej stronie coś mu mocnego może wyrosnąć.